Siemano kolano, z tej strony Hubercinka. I dzisiaj, bo widziałem, wróciłem ze szkoły. Rano nagrywałem film, co nie? I stało się coś, 56 wyświetleń. Dziękuję wam ogromnie, bo tak to mam po kilka wyświetleń, po 3-4 wyświetlenia przy filmach. Bardzo wam dziękuję za jakieś powiadomienie Simsa, nieważne. Bardzo wam naprawdę dziękuję za to, że oczywiście oglądacie moje filmy, bo jak weszłem na mój na YouTube'a i zobaczyłem, bo z ciekawości chciałem zobaczyć, ile mam wyświetleń. Nagle 56 wyświetleń. Dziękuję wam naprawdę, bo widziałem, że wam się naprawdę spodobała ta wersja gry. No i teraz gramy w deskorolki. No i lajkujcie, subskrybujcie, bo lecimy po 1600 subskrypcji. Jeśli chcecie kolejne takie filmy, to oczywiście musicie zostawić lajka i subika. Więc lecimy po 1600 i słuchajcie, stało się coś fajnego. Bo przyszłem do... <laughs> Co jest? Nie gadaj, że ja się tak rozpędzam. Whee! Nie no. Dobra. Bo u mnie pod szkołą jest przystanek, co nie? I wiecie co? Napisałem do taty, czy przyszło moje PlayStation 4. Przyszło, jest w paczkomacie, tylko trzeba je odebrać i moja mama ma zamiar po pracy je odebrać. No teraz jestem w domu, siedzę sobie sam. Jak to po szkole. Oczywiście ci dla tych, którzy chodzą, których ich rodzice chodzą do pracy. <laughs> No tak to jestem 4 osoby w domu. 5, no. No i tak sobie. Patrzcie to. Zaraz coś zrobię, tylko muszę się rozpędzić. Patrzcie to.
Dobra. No i no ogólnie to bardzo, jeszcze raz wam bardzo dziękuję za to, że oglądacie moje filmy. Bo naprawdę jak ja to zobaczyłem, to mi się płakać chciało. Bo ja nigdy nie miałem tylu wyświetleń w filmach. Nigdy. No. I oczywiście piszcie komentarz, bo była tylko jedna łapka w górę, a zero komentarzy. Odpowiadajcie mi na pytania. Błagam was. Bo mi się nudzi w domu. Teraz to nie będzie, bo będzie konsola. W sumie to mamy tak. PS4, PlayStation 4. No i teraz to będziemy mieć PlayStation 4, tak? I mamy jeszcze ten. Czekajcie, co to było? Jak to się nazywało? Bo ja zapomniałem totalnie. To było Nintendo Switch, tak. No właśnie, Nintendo Switch. No i teraz będzie PlayStation. Ja się bardzo cieszę, bo wreszcie będzie co robić. I już was informuję, jakie będą gry. Będzie chyba FIFA, tego to ja jeszcze nie wiem. Będzie chyba FIFA. Lego Gwiezdne Wojny. Kupiłem wczoraj, bo byliśmy w MediaMarkt. I kupiliśmy jeszcze Lego Brawls w MediaMarkt. No i było super. Hulajnogów elektrycznych, ile popadnie. iPhone'ów 16 Pro. Napiszcie w komentarzach, jakie macie telefony, z ciekawości zobaczę sobie. Bo ja mam na przykład nowość w Polsce. Tych modelów telefonów jest bardzo dużo w Niemiec i w Czechach? Chyba tak. Ja już wam mówię. Tecno Spark 5G Mobile 256 GB. Tyle ile iPhone 12 Pro. Moja kuzynka ma i mam tyle samo gigabajtów. Ciekawe, czy się da salto zrobić. I no właśnie, bo tego jeszcze nie sprawdzałem. Uwaga. No nie, salto miało być. Da się! Dobra! Da się, da się. No i to jest tak samo jak z tym. Tylko że troszkę nudniejsze. Napiszcie, co jest fajniejsze. Deskorolki. Deskorolki czy Co jest grane? Ej, widzieliście to? Patrzcie to! <laughs> Co to było? Jakieś, co to było? Co miało być w ogóle? Dobra, nieważne. No to mówię tak. Napiszcie w komentarzach, co jest według was lepsze to, czy które jest lepsze według was. Bo dla mnie chyba lepsze są rowery od tego, ale jeszcze będzie seria z hulajnogami. Ale to może później nagram. Zobaczymy, ile pod tym filmem będzie wyświetleń. Dawajcie jak najwięcej. Informujcie, że Hubercinka jakaś tam ma kanał na YouTubie. Informujcie innych, żeby wpadali na to i subskrybowali mój kanał. No. Co to? O kurde, co ja zrobiłem? Nieważne. Dobra. Ej, czekajcie. Ja umiem mówić bardzo dziwnie głosem.
Ej, co tam widzowie u was słychać? Powiedzcie mi, napiszcie w komentarzach.
No, jak słyszeliście, no to fajnie. Dobra. Tu to chyba to nie ma co nagrywać, po prostu tutaj to jest prawie to samo co... To jest to samo co... Ej, widzieliście kiedyś fioletowego niedźwiedzia? XD. Fioletowy niedźwiedź, czekajcie, znajdę go. On tu gdzieś jeździł na deskorolce. Jeszcze na deskorolce, jeżdżący niedźwiedź, no patrzcie tam. Patrzcie to, jadę do niego. Widzicie to? Co to jest? Jeno skaczący niedźwiedź. Hej, niedźwiedziu. Co tam u ciebie? No niedźwiedź, chodź tu. Dobra, tu to nie ma prawie co nagrywać, bo to jest prawie to samo co te rowery, tylko że deskorolka. No, mówię, rowery lepsze. Dla mnie. Przetestujcie sobie tę gierkę, bo bardzo fajna, polecam. No i ogólnie. I napiszcie w komentarzach, ile macie lekcji w szkole, bo ja miałem 7.
No i piszcie komentarze, proszę. <laughs> No dobra, koniec odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, żeby było więcej filmów. No i jeszcze raz dziękuję za te 50, aż 56 wyświetleń pod tamtym filmem. No i ogólnie bardzo dziękuję. Subskrybujcie, bo lecimy po 1600 i pa pa.